Prawdopodobnie słyszałeś kiedyś, jak ktoś mówi, moch, czuję się dobrze, więc moje serce też musi być w porządku. Ale prawda jest brutalna. Większość osób, które doznają zawału serca, wcale nic nie czuło wcześniej. Serce nie ostrzega karteczką, po prostu przestaje bić. A po 60. roku życia każdy, nawet najmniejszy sygnał zignorowany, może oznaczać różnicę między życiem a śmiercią. Dziś pokażę Ci prosty test, który możesz wykonać sam w domu w mniej niż minutę i który może dokładnie ujawnić, jak wygląda zdrowie Twojego serca. Jeśli ten test otworzy Ci oczy, może dosłownie uratować Ci życie. Więc uważnie słuchaj teraz, bo jeśli jest coś, czego nie możesz odkładać na jutro, to troska o swoje serce. Kiedy dochodzimy do 60. roku życia, wiele rzeczy się zmienia w ciele. Już nie biegamy tak jak kiedyś, oddech nie jest taki sam, wchodzenie po schodach daje większe zmęczenie. I w porządku, to część życia. Nie można jednak ignorować faktu, że za tymi drobnymi zmianami może kryć się cichy problem w klatce piersiowej. Serce staje się coraz bardziej zmęczone, ale nie krzyczy głośno. Nie boli codziennie, nie robi fochów, ostrzega powoli. I prawie nigdy tego nie zauważamy. Człowiek dalej żyje, myśląc, że wszystko jest w porządku, aż pewnego dnia nie jest już w porządku. Największe niebezpieczeństwo polega na tym, że wierzymy, iż bycie żywym oznacza bycie zdrowym. Wiele osób, które doznają zawału, budzi się rano, pije kawę, wychodzi na ulicę i nagle wszystko się zawala. Serce tak działa, pracuje ciężko w każdej sekundzie naszego życia, dlatego zasługuje na szczególną uwagę. Tymczasem większość osób w tym wieku nie ma pojęcia, jak naprawdę funkcjonuje ich serce. Nie wie, czy krew krąży prawidłowo, czy oddech nadąża za rytmem, czy mięśnie mają wystarczającą siłę, by pomagać sercu w jego pracy. Problem nie dotyczy tylko samego serca, ale całego organizmu. Człowiek zaczyna tracić równowagę, wytrzymałość, elastyczność i nie zdaje sobie sprawy, że każda z tych rzeczy jest bezpośrednio powiązana z ryzykiem sercowym. Ciśnienie rośnie, oddech zawodzi, ciało domaga się przerwy. A mimo to wciąż mówimy, to tylko wiek. Ale to nie tylko wiek. To serce cicho proszące o pomoc. A im ciszej woła, tym bardziej niebezpieczne się staje. Jest moment, w którym brak uwagi zmienia coś prostego w coś nieodwracalnego. Możesz teraz nie odczuwać bólu, ale osłabione serce może nagle zażądać rachunku. A kiedy to się stanie, może być za późno, by zareagować.
Dlatego przed jakimkolwiek lekiem, przed jakąkolwiek wizytą lekarską, pierwszym krokiem jest spojrzenie na siebie, zrozumienie, gdzie jesteś i uznanie, że zdrowie serca jest absolutnym priorytetem dla tych, którzy chcą żyć dłużej i lepiej, bo nikt nie chce tylko dodawać lat do życia. Chcemy dodawać życia do lat. Gdy już zrozumiesz, jak duże jest to ciche ryzyko, najważniejsze jest, by wiedzieć, jak naprawdę funkcjonuje twoje serce. I nie potrzebujesz do tego maszyny, szpitala, ani żadnego skomplikowanego sprzętu. Istnieje prosty, szybki, wizualny test, który każda osoba może wykonać w domu i który lekarze stosują, by przewidzieć ryzyko przedwczesnej śmierci w nadchodzących latach. Test jest tak potężny, że wiele osób jest w szoku po wyniku. To test siadania i wstawania z podłogi może wydawać się banalny, ale dokładnie pokazuje, jak pracują razem siła mięśni, równowaga, oddech i krążenie. Wszystko, co utrzymuje twoje serce przy życiu i w dobrej kondycji. Zasada jest prosta. Siadasz na podłodze, a następnie wstajesz. Ale jest jeden szczegół. Im mniej używasz rąk, kolan lub innych podpór, tym lepiej. Jeśli potrafisz usiąść i wstać całkowicie bez wsparcia, gratulacje, masz maksymalną punktację, którą specjaliści nazywają 10 punktów. Jeśli musisz położyć rękę na podłodze lub użyć kolana, tracisz punkt. Każda podpórka to sygnał od ciała. Hej, coś tu nie działa tak, jak powinno. Im więcej punktów tracisz w teście, tym większe ryzyko komplikacji sercowych, nagłych upadków, trudności z oddychaniem, słabości mięśniowej. Wydaje się, że to tylko prosty ruch, ale jasno pokazuje, czy twoje serce ma jeszcze siłę, by nadążać za twoim życiem. I zanim pomyślisz, nie dam rady, prawda jest taka, że nie ma znaczenia, jeśli punktacja jest niska. Ważne jest, by odkryć to teraz, zanim problem odkryje ciebie. Zrób tak ze mną. Wybierz bezpieczne miejsce. Zdejmij buty, jeśli chcesz. Weź głęboki oddech i powoli usiądź na podłodze. Bez pośpiechu. Teraz wstań. Staraj się używać jak najmniej podpór. Jeśli użyłeś jednej ręki, zapisz to. Jeśli dwóch, też zapisz. Jeśli potrzebowałeś kolana, zapisz również. To nie jest kwestia wstydu, lecz troski. Silne serce ujawnia się w małych gestach. Ten test może być pierwszym krokiem do uratowania twojego życia. I sam fakt, że tu jesteś i dbasz o swoje zdrowie, pokazuje, że robisz właściwą rzecz. Teraz nadchodzi część, która naprawdę otwiera oczy. Wynik tego testu nie jest przypadkową liczbą. To obraz tego, co dzieje się wewnątrz twojego ciała, w twoim sercu, stawach, oddechu. Jeśli udało ci się wykonać wszystko bez użycia rąk, bez wsparcia, z równowagą, to doskonały znak, że twoje zdrowie sercowo-oddechowe jest silne.
Że mięśnie nadal wspierają serce i że krew dociera tam, gdzie powinna, efektywnie. Ale jeśli potrzebowałeś wsparcia, jeśli poczułeś trudność w wstawaniu lub nawet siadaniu, to nie oznacza, że jesteś skazany. To tylko ważne ostrzeżenie. Serce potrzebuje więcej uwagi i troski. Im niższa punktacja, tym większa potrzeba działania teraz, aby uniknąć poważniejszych komplikacji w przyszłości, takich jak niekontrolowane wysokie ciśnienie, arytmie, duszność przy chodzeniu, a nawet większe ryzyko nagłych zdarzeń, takich jak omdlenia czy zawał. Ale oddychaj ze mną, to nie czas na panikę. To nie czas, by myśleć, że wszystko jest stracone. Celem tego testu nie jest wystraszenie cię. Celem jest uświadomienie. Od momentu, gdy wiesz, gdzie jesteś, możesz zmienić kierunek. A to dla kogoś, kto chce żyć dłużej i lepiej, jest jedną z największych wygranych. Ignorowanie problemu nie sprawia, że on znika. Świadomość to klucz, który zamienia strach w działanie. To tak, jakby twoje ciało wysłało list, o hej, potrzebuję cię. A dziś otworzyłeś ten list. To jest odwaga. Bądź z tego dumny, zdrowie nie ginie nagle. Zaczyna zanikać w szczegółach, w nierównowadze, w słabości nóg, w braku oddechu, w rękach, które potrzebują wsparcia, by wstać. Ale można je też odzyskać w szczegółach. Mała zmiana każdego dnia. Nowy nawyk. Jeden krok, wybór i nagle jesteś silniejszy, bardziej pewny siebie, bardziej szczęśliwy z tego, co twoje serce potrafi dla ciebie zrobić. Więc spójrz na wynik z czułością, a nie z paniką. Jeśli był dobry, dalej dbaj. Jeśli nie był taki dobry, potraktuj to jako pozytywne ostrzeżenie. Twoje serce daje znać, dopóki jest jeszcze czas, by działać. I to jest naprawdę ważne, bo kto zna swoje ciało, ma moc zmiany własnego losu. A twój los zasługuje na to, by był długi, lekki i pełen życia. Kontynuujmy razem, bo teraz zaczyna się prawdziwa transformacja. Jeśli wynik testu pokazał, że twoje serce potrzebuje więcej troski, dobra wiadomość jest taka, że możesz zacząć to zmieniać już dzisiaj. Nie jutro, nie za tydzień, dziś, bo serce szybko się poprawia, gdy dajemy mu to, czego naprawdę potrzebuje. I nie mówię o ciężkiej siłowni, drogich lekach, ani niemożliwych rutynach. Mówię o trzech prostych zmianach, które każda osoba może wprowadzić w życie, nawet ktoś, kto już odczuwa ciężar wieku. Pierwsza rzecz to lepsze oddychanie. Tylko 5 minut dziennie, wygodnie siedząc, wdychając powietrze przez nos, wypełniając klatkę piersiową i powoli wydychając. To już pomaga regulować ciśnienie, uspokaja serce i poprawia krążenie krwi. Kto oddycha dobrze, żyje lepiej. Po drugie, codziennie trochę chodź. Nie trzeba biegać, nie trzeba się męczyć. Możesz chodzić po podwórku, chodniku, w domu, jeśli trzeba.
20 minut w swoim tempie, bez pośpiechu. Serce to mięsień, a każdy mięsień wzmacnia się, gdy używa się go z troską. Trzecia rzecz to praca nad równowagą i siłą nóg. Jeśli poprawisz nogi, poprawisz życie, bo to one pomagają sercu pompować krew w górę. Małe ruchy, powolne wstawanie i siadanie z krzesła, trzymanie się czegoś i próba stania na jednej nodze przez kilka sekund robią cuda dla ciebie i wiesz, może myślisz, kurczę, już nie jestem taki silny jak kiedyś. Wiem i właśnie dlatego zasługujesz na tę uwagę. Nie pozwól nikomu przekonać cię, że starzenie się to poddanie. Jesteś żywy, a dopóki żyjesz, zawsze jest miejsce, by codziennie trochę się poprawiać. Jeśli zaczniesz teraz, za kilka tygodni zdziwisz się, jak bardzo twoje ciało ci podziękuje. Skoro dotarłeś aż tutaj, to znaczy, że zależy ci na zdrowiu. Nie zachowuj tego tylko dla siebie. Zapisz się na kanał, by dalej otrzymywać wskazówki, które pomogą ci żyć dłużej i lepiej. I zostaw lajka, bo to pokazuje, że jesteś zaangażowany w swoje serce. Chcę też zobaczyć cię w komentarzach. Jak poszedł test? Czy było trudno? Udało się bez użycia rąk? Opowiedz, bo dzielenie się doświadczeniem może inspirować innych w twoim wieku, by się nie poddawali. Serce towarzyszy ci w każdym kroku. Teraz twoja kolej, by je wspierać. A po wszystkim jest bardzo szczególny moment. Świadomość, że dbasz o to, co najważniejsze. Właśnie zrobiłeś krok, który wielu ludzi pomija, naprawdę spojrzeć na swoje zdrowie. Wykonałeś test, zrozumiałeś wynik i dowiedziałeś się, jak zacząć poprawiać swoje serce już dziś. To samo w sobie stawia cię przed milionami osób, które ignorują sygnały ciała, aż będzie za późno. Gdyby twoje serce mogło teraz mówić, powiedziałoby dziękuję. Dziękuję, że nie udajesz, że wszystko jest w porządku. Dziękuję, że nie czekasz, aż pojawi się ból. Dziękuję, że słuchasz, dopóki jest jeszcze czas na działanie. Ale ta podróż nie musi być samotna. Chcę iść z tobą. Chcę przynieść więcej testów, więcej prostych metod, więcej sposobów na wzmocnienie twojego ciała i życia. Bo zasługujesz na to, by bawić się z wnukami, podróżować bez strachu, budzić się lekko, być dumnym z siebie i patrzeć w przyszłość z pewnością. Życie po 60. roku życia nie jest końcem. To nowy rozdział, który może być znacznie szczęśliwszy, zdrowszy i pełen historii. Więc zostań ze mną. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz, kliknij teraz przycisk subskrybuj i włącz wszystkie powiadomienia, aby niczego nie przegapić. I zostaw lajka, jeśli ten materiał w jakiś sposób ci pomógł.
Dzięki temu nasza wiadomość dotrze do większej liczby osób, które, tak jak ty, zasługują na szansę dbania o serce. I oczywiście napisz w komentarzach, jak poszedł twój test. Chcę cię tam zobaczyć. Twoje serce to motor twojego życia. Chroń je, ceń je. I nigdy nie zapominaj, dopóki bije, twoja historia trwa.